Mikołaj Sęp Szarzyński, sonet czwarty. O wojnie naszej, którą wiedziemy z szatanem, światem i ciałem. Pokój, szczęśliwość, ale bojowanie byt nasz podniebny. On srogi ciemności hetman i świata łakome marności o nasze pilno czynią zepsowanie. Nie dosyć na tym, o nasz możny Panie, ten nasz dom, ciało, dla zbiegłych lubości, niebacznie zajrząc duchowi zwierzchności, upaść na wieki żądać nie przestanie. Cóż będę czynił w tak straszliwym boju, wątły, niebaczny, rozdwojony w sobie, królu powszechny, prawdziwy pokoju, zbawienia mego jest nadzieja w Tobie. Ty mnie przy sobie postaw, a prześpiecznie będę wojował i wygram statecznie.